Łapki.
Siemanko, siemanko, ja jestem vertez, witajcie w kolejnym odcinku z Murder Mystery. Na wstępie przywitajmy tutaj naszą ekipę, jest z nami Hubert, Nondoran, Olivivi, Projective oraz Mishimi.
Elo, elo.
Siemanko.
Siemano.
Siemaneczko i na wstępie tylko powiem, że bardzo dziękuję za 2100 łapeczek w górę do poprzedniego odcinka. Naprawdę daliście radę, dzięki czemu dalej lecimy z Murder Mystery, jednak nie kończymy. Jak będzie takie super nastawienie, tyle właśnie łapeczek, to jak najbardziej Murder Mystery dalej będzie tutaj funkcjonowało, bo wtedy wiem, że wam zależy, także wiecie. Jeśli lubicie oglądać tą seryjkę, to naprawdę zostawcie teraz łapeczkę w górę i wtedy jak zostawiacie, to jak widzicie, ten mój skin, ta główka w skinie zaczyna świecić, jest naprawdę mega, mega fajnie i przyjemnie. I zacznijmy, słuchajcie, podobno jest gdzieś jakaś nowa mapa, może nam się uda właśnie ją tutaj wylosować i będzie naprawdę mega, mega fajnie. A jeszcze coś takiego, jeśli tutaj challenge taki, jeśli wbijecie 2101 łapek w górę, bo 2100 tutaj widnieje, to wtedy odblokuje się w rogu ekranu kamerka, ale epickie tutaj rzeczy się dzieją, to normalnie. Zacznijmy.
Tu, tu, tu.
<laughs> Tu, tu, tu.
<laughs>
Właśnie tak.
Ej. I powiem tak, kto jest murderem?
<laughs>
Dobre pytanie.
Jak mi powiesz, to będę zadowolony.
<laughs> Dobra.
Hubert.
A jak nie powiesz, to ci będę ciągle złoto zabierał przed ciebie. Będę koło ciebie biegał.
O.
I chyba ten, Alex. Mi się wydawało, że widziałem, że rzuca mieczem. Tak, Alex, Alex.
Wiesz co, Alex 1 i jakiś typek taki w czerwonym ubranku, ale nie widziałem tej twarzy.
A.
Alex, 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 hona klepę.
Alex. Masz, zginąłem, ale ktoś inny mnie zabił.
To był czerwony Andrew z krainy Pierdków.
Gronkowcy.
O nie, to Mihimi.
No nie. Tylko nie Mihimi.
Mihimitsu.
Nie wiem, kto mnie zabił i jak, ale...
Uuu, shiitake.
Patrz, pod nogi mu strzeliłem. Pomerdał ogonkiem.
Taki w czerwonym.
Dlaczego to zrobił?
Czekaj.
Scena, scena, niech Aleksa zabije.
O, tamty, a on jest na środku.
Pa, Alex jest na środku, dawaj, dawaj, dawaj. Stunty! No ile można czekać na stunty?
Jeszcze ten na środku
Gotta go fast.
Lecą stunty!
czerwony.
Dobrze, Ortex umarł, ale on nie był mordercą.
O nie.
O, on umarł.
Jest! Jest!
Ze stantów.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Jej.
To który umarł?
Nice.
Steve czy czerwony?
I... Nie, Steve'ek jeszcze jest.
Znaczy nie Steve, tylko Alex.
Znaczy, Alex. Alex jeszcze jest.
Dobrze. Dobrze. Lecimy. Let's do this. Jest Alex. Na Biśka leci Alex. Pa, pa, pa. To nie był niewinny gracz. Zabiłem go.
Tu musi być dwa Alex, bo na pewno Alex jest.
<gasps> O nie.
Haha.
Ty, Aleksie, oszukałeś mnie.
O nie.
No, jest jeszcze jakiś 1, 2, 3, go! 9, 0, 8. I zniknął. A to, bo to ja tego zabiłem właśnie. To nie ma Alexa. Alex po prostu chyba jakimś tym gadżetem strzelał.
Nie. Ja widziałem, jak on...
Bo tu jest ten pistolet taki.
Ale...
Nie, jest gościu w blond włosach w niebieskim sweterku, znaczy w bluzie, znaczy
Ty?
Wodny lis.
Co?
kimonie.
Wodny lis.
Blond.
O nie?
Może?
Wodny lis.
I nie mogę go obserwować, to ma sens. Oho. I się zaczęło.
No właśnie tu są twoje gany.
Nie, zabił Biśka!
Jak to można?
I wszyscy jesteście zgubieni teraz.
I Bisiek został zabity 152 razy.
I Oliwiera też. Już go widzę.
Patrz, on idzie na środku i się nie przejmuje. Zabija wszystkich.
Nie.
Ktoś go goni nawet.
Wodny lis?
No.
A on stał koło jednej osoby. Wcześniej.
No bo udawał. Udawał, udawał. Ktoś od nas żyje tak właściwie?
Masz.
Ja.
Projektor. Ogonisz go. Chyba, nie wiem.
Czemu ktoś miał łuk i strzelał do niego?
Nie, w drugą stronę. Dlatego szukam złota.
Nie wiem. Jak na moje, to ja zapauzuję. O, wodny lis został zestrzelony przez tutaj kolegę takiego.
No.
I lubi frytki.
Legiler. No, lubi frytki. Legiler tutaj porobił. Także wodny lis niestety następnym razem ci się uda. <laughs>
Parkier.
Haha, Oliwiwi.
<laughs>
O, haha, vertez.
Masz.
<laughs>
Oho.
Podwójny exp w tej grze otrzymam, ale ja expa nie dostaję w Murder Mystery, bo mam rangę youtuber. Dzięki wielkie, Hypixel. Naprawdę, jesteście moim ulubionym serwerem zagranicznym minigier. Bo polskim moim ulubionym serwerem jest serwer, który aktualnie powstaje. Tak, będzie serwer Verteza. Prawdziwy serwer Verteza.
Tak.
Jej!
Jej.
Jej.
Wszyscy się cieszą.
Kończ.
W końcu wróci seria, o której wszyscy marzą od tylu lat. Dobra, koniec spoilerów.
Tak, tak.
Koniec spoilerów, bo tutaj
Tak, w końcu.
szpiedzy słuchają i zaraz będą chcieli u siebie robić takie rzeczy. Nie będzie. <laughs> O nie, zabrał mi złoto. O nie, to wodny lis. Patrz! Patrz na niego! Patrz na niego, wodny lis, wodny lis, znowu.
Co?
Jak on tu pay to win normalnie robi.
No co za...
Nie udaje mi się nic, nie mogę nikogo znaleźć.
Upsy! I zaczynamy kolejną areneczkę, jak najbardziej.
Co je...
To się musiało tutaj przydarzyć każdemu z nas.
Czekaj, jak to było tutaj, że ile trzeba było złota wrzucić?
Od 3 do
4.
3.
4, tak, 4.
Okej, no to... Kurde, no stop no.
No jak zabierają? No.
Gościu z taką fałką chyba na plecach ten jest
<laughs> Vertez.
<laughs>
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 Detektyw Mishi. Tyry, tyry, ty, ty, ty. <laughs> To panda!
Panda. Panda 3 złote.
Panda, panda.
LOL! Ej, zapraszam na lobby tutaj, bo tu łuki są dwa.
Uuu.
Znaczy lobby, tutaj na schody.
To jak to się stało, że nie podniosłeś go jeszcze?
Projektor za tobą. Projektor za tobą.
A tu. Dzięki.
Ła! Gdzie jest drugi łuk?
I tam jeszcze na moście powinien być drugi łuk. O, to drugi morderca, uciekaj, uciekaj!
Nie, drugi jest poniesiony.
No to ran.
Oni.
To jest morderca?
Ale parkura zrobiłem, tak.
Tak, tak, ten MF...
Ten biały? Oli!
Kto podniósł drugi łuk? Ktoś z nas?
Ja.
Ej.
No to Hubert drugi. To ja idę sobie poeksperymentować, idę do tego. Mówisz, że 4 złota trzeba.
No.
Tak, minimum. A to Ortex był, ja pierdzielę, nie znam skinów waszych.
<laughs>
Czy ten drugi morderca zabił tylko dwie osoby i umarł? No naprawdę, jest on jest
O.
No co jest?
geniuszem.
Dostałem strzałę i łuk.
No to dobrze.
Za 4. O, to wrzucę kolejne 4, można?
Tak.
Ja najpierw prejuję się. O! Dostałem kolejną strzałę, mimo że mam łuk detektywa.
A ja dostałem, że dostaję ten, 3 złota zamiast jednego.
Ja też.
O ty.
O, to już dwa i znowu idę tam.
Dwa znalazł, wraca.
Ciekawe, co jeszcze mogę dostać.
<clears throat> Nie wiem, nie wiem.
Pajączki.
Tam są naprawdę fajne rzeczy.
Kolejną strzałę.
Ja tutaj, słuchajcie, ja mam full focus. Mało gadam, dużo działam. <laughs>
No rozumiemy.
I nie mam pojęcia, gdzie są tamte osoby, których mi brakuje.
Nie mam detektywa, ale mam 3 strzały. Jak chcesz, możemy zrobić
Bisiek, weź pospektuj.
Się chowa za statuą.
za to.
Tu gdzieś?
O, three gold.
Na górze. Jak masz zejście na dół, to tam po lewej stronie. Też jest więcej.
Pomóżcie mi, ratunku.
Kurde, nie wiem.
Hello there.
<laughs> Mam 5 strzał.
Co?
<laughs> Pająki go biją. <laughs>
Aha, zostałem przeteleportowany w bezpieczne miejsce na jakiś czas.
Teraz tak w prawo.
O!
Czekaj, tak jak patrzę teraz, to gdzie?
Teraz trochę w lewo, tamta statua.
Tu?
Tak, za tym.
Dostałem strzałę.
Jak się tam dostać?
Z mostu musisz chyba zeskoczyć. Tak, z mostu. To jest taka kampa.
Kurde. To pilnujcie, czy nie ucieka.
Ja <laughs> nie mam jak.
Nie uciekł.
O, 7 strzał. O panie.
Ja dostałem nieskończony slowness.
Wait, bo już mam czarną dziurę, jak się dostać na to.
<laughs> Zabiłem go.
Kogo?
Do tego za posągiem wychylił się i dostał ode mnie strzałą.
A, zarąbiście. <laughs> Git.
<laughs> 7 strzał i niewinnego.
Tylko, czyli tylko my teraz zostaliśmy.
Tak. Masz jedną sekundę.
No, to niezły czas.
No. Wszystko wina kampera, kurde, ale ciekawa kampa, muszę przyznać, tamta. Nie wiedziałem, że są takie rzeczy, ale grunt, że wyeliminowałem wszystkich, oprócz naszych, no. <laughs> To ładnie, to ładnie. Aha.
Parkour. Ojej.
No nie.
Takej.
Dobra.
A, zasłaniali mi.
You are not. No.
Innocent. Pewnie wodny lis jest mordercą, słuchajcie. <laughs>
I co jest nie tak z
<laughs>
Bo mam innocenta.
tą grą? Ja mam już trzeci raz.
Bić wodnego lisa.
<laughs>
Nie, on tu jest! On tu jest, uciekać!
On ma łuk, on jest detektywem teraz, dobrze. To teraz możemy mu zaufać. <laughs>
No nie wiem, ja dla profilaktyki bym uciekał.
Ty no nie wiem.
Nie klikaj we mnie.
Vertez obok ciebie.
<laughs>
O.
Pa, zabiłem mordercę!
Nice!
On chciał ciebie zabić, tylko że...
Ja go zrzuciłem w trapie.
O, nie wiem.
Oh my god, dobra, jednego z głowy mamy. <laughs>
Ale unlucky, on nikogo nawet nie zabił.
Tak.
Zabił mnie i zabił dwie osoby chyba.
A
Zabił?
Mnie zabił, na przykład.
ty stałeś koło mnie, ty Olefart. Ale mu zrobiłem. Patrzcie, jednak trap czasami może być fajny.
Detektyw z wyboru. <laughs>
<laughs> Dobre, dobre. Pewnie ten drugi już tak tam lata taki, o kurde.
Tak, i pewnie myśli, no świetnie, to świetny morderca. Dwie osoby zabił i zginął.
To świetny kumpel.
Moje.
<laughs>
A to Mishimi. <laughs>
Dokładnie.
Co ja? To nie ja.
A nic, nic ty. Tak o.
Otóż nie tym razem, bo to jest TH15.
To nie ja.
TH15, dobra, jakaś kobitka, rozumiem. Okej.
No aktualnie na środku.
Prawda? To ja też jest.
No, po lewo.
Nie, Bisiek. O kurde. Zostaw.
Jest tu!
A, jednego złota mi brakuje.
Czy nie?
<laughs> O, to jest.
Nondoran to jest ona.
Ona?
Gdzie jest? 15. A, prawie.
Dosłownie Nondoran przez nią przebiegł.
O!
No, tak o.
O ty. O ty.
No tako, tako.
Goniecie, goniecie. Zestrzel mnie, dawaj.
To ona?
Nie, ale...
Cześć.
Masz. Nie, to jest taka z szarymi włosami, no.
Czyżby wodny lis?
Nie. TH15 to faktycznie ładnie.
A, czemu mi biegasz pod nosem, Mendo?
Tak.
Kurde, strzeliłem, tylko musiałem przeczekać, bo ktoś mi biegł ciągle, cały czas.
To są...
I kupa,
O.
Oh yeah.
dobra.
Michi mi.
Mua.
Nice.
Git. Git, git, git.
Tu może jeszcze... Patrz, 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 patrz.
A.
Michi mi, odwróć się. Michi mi. Patrz. <laughs> Niezła kampa, no nie?
Nie. Słaba. <laughs>
Tak, tak, nawet jej nie widziałeś.
Dobra.
Nikt nie widział. Wszyscy znali. Elo.
Kubek sobie ogląda, szpieguje.
<clears throat> Dobra, wodny lis, słuchajcie, trzeba na niego uważać. <laughs>
Mówisz?
Czemu mnie cofa? Czemu jestem znowu innocentem? Czemu ta gra mnie nie...
Ja.
<laughs> Ej, ale cofa mnie bez kitu. Robię krok i mnie wraca.
Bo
Wodny listy,
Trzy shifty
masz miecz.
nawet nie próbuj.
Wrong move.
Wyrzuć miecz, to może wtedy. Działa.
O nie, Bisiek mnie oszołomił.
Co za oszołom.
Co nie?
<laughs>
<laughs>
Help me.
O! <clears throat> Gdzieś umierają ludzie.
Lepszy internet.
Jakiś kot mnie goni.
Kot cię goni. To może Batman?
Gość w niebieskiej bluzie i słuchawkach. Tak, nie znam go w ogóle.
Michimi. Wodny lis mnie oszołamia. Nie wiem. Nie wiem, czemu mogę zaufać. Po tym, jak wiem, że nie jest detektywem.
A nie, już
Nie bij,
Na
myślałem.
Nie.
nie bij.
wodnego lisa trzeba uważać, masz rację, masz rację, Vertez.
Nie dam ci tego, ale pa, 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 pa.
No nie!
Pa, ja mówiłem!
Wodny lis!
Ja byłem, ja widziałem.
Wodny lis? Znowu?
No co za...
Zabijcie go dla mnie!
Ale no, to... Kilka mu z ekipy i tyle, no nie umie się.
<clears throat> Kurde, jak można tak cheatować i być mordercą albo detektywem? W kółko.
No ja nie wiem.
Halo.
Pay to win.
Dobra, to kto jest drugim mordercą?
A wy go zabiliście, czy wy nie żyjecie?
Nie żyjemy.
Nie no, ja żyję, nie? Ale... <clears throat> Ale mnie nie zabił, czyli zrozumiał, co powiedzieliśmy.
Nie żyję.
O, już nie żyje, dobra.
<laughs>
O.
No masz.
O.
Chyba powinniśmy się cieszyć, ale nie wiem.
Świetnie.
Cześć, cześć.
Tak trzymać.
Masz pewnie detektywa, bo się kampisz.
Jej.
Tak.
<laughs> O, to ja sobie stanę po drugiej stronie i jak ciebie ktoś zabije?
O nie!
Czyli ktoś z nas. Dobra. Oliwier powiedział ci.
Nie, czemu?
Albo Mishimi. Nie słyszałem, kto to powiedział, ale...
Niebieska bluza. Misi mi.
<laughs>
Mi się mi nie żyje.
Przecież
No tak.
Oliwii nie wyszło, no.
Cześć.
Ja już mówiłem, kto, jak...
Oliwier, ty też masz niebieską bluzę.
Tak, i ja jeszcze jeden mały szczegół był ważny, który powiedziałem.
<clears throat>
Że ma słuchawki.
Słuchawki.
Oho, a to tylko Oliwiwi ma słuchawki na tabie, widzę.
Bo ja jestem przy ciele Mishimiego, to chyba naprawdę nie żyje. O, to ja tak sobie zrobię
Nie. To
Ale
lustro.
był fake.
właśnie tak nie wiem, czy was zabijać już, bo nie wiem, czy wszyscy <laughs> ten, nie od nas.
Nie.
No, na dole
Nie.
Na środku.
masz gościa, który w ciebie strzela właśnie.
Na dole masz w pomarańczowym.
Czekaj!
Oj, przykro mi, nie trafiłeś.
Czemu na czacie mi się wyświetliło cyk?
On cię dalej może zabić, wiesz o tym?
No, już nie.
No, już nie.
Już nie. No i teraz...
Jeszcze jedna osoba.
Jak ktoś w ciebie strzelał z daleka stamtąd.
No, oszołom, Bisiek.
<laughs>
No i co? Nie trafiłeś ani razu.
Jeszcze na tabie widzę, że jest Sida, ale nie wiem, czy jest tutaj, bo czterech zostało żywych,
Też właśnie gdzieś to ten...
Mishimi.
czyli odbyły ja, Nondoran, Sida i Bisiek. No, czyli masz jeszcze Sida, ale nie wiem, gdzie jest.
Misi, weź lewym ten, naciskaj na kompas z nieżywych.
Tam.
Ona kampi się w jakimś budynku.
Co za oszołom.
No. Niebieski parawan.
Niebieski daszek.
Taki.
Tak, niebiesko-biały, tak? Taki kratkowany.
Tak.
Właśnie tutaj. Na górę wchodzisz i tam ona jest.
Dokładnie.
To wygląda, jakby awczyła nawet.
Dzień dobry.
No.
<laughs>
No i to wszyscy.
Co jest tam?
No to już jej nie ma.
Już zabita.
Zestrzeliłem ci miecz.
Teraz jest final battle.
Final Battle of History.
Ty! Mishi! Można za mapę wylecieć.
Jak to?
Da się za mapę wylecieć na spektatorze.
Jak ty to przez ścianę zrobiłeś? Ej, cheaty!
A, na specu.
Cheaty!
O.
I tak przegrałeś.
Skończył się czas. Jej.
Kurde, ja tu mu fory daję, a ten mnie przez ściany bije. Ja to zapamiętam, na czarną listę cię wpiszę. Ten bije przez ściany.
O, nie będzie prezentów.
<laughs>
A ja dobrze zapamiętam Ortexa, który mi od razu sprzedał.
<laughs>
Będzie rózga.
Pomimo, że nawet nie wiedział, że ja jestem, bo się nawet jeszcze nie pokazałem.
Bo on zobaczył, że ty masz funkcję odpaloną na Discordzie z streamowania gry. I kliknął oglądaj. I ha, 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 widzę go.
Ta, po prostu Ortex z Wodnym Lisem tam sobie gadają.
Dokładnie, to samo chciałem powiedzieć.
Jana.
Gdzieś sobie...
Taka zamiana. Czemu złota nie zgarnąłem, przez które biegłem?
No widzisz.
Halo? O.
Moje, moje.
No kurde. No a masz, kurde.
<laughs>
<laughs> Wziął brodą, zarzucił i mi zabrał wszystko, no.
Trzy osoby właśnie zabiłem. Co jest? No nie. On utknął w...
Kto jest mordercą?
O!
Nondoran.
Ej, wait, to jest ta nowa mapa?
I wodny lis.
On detektywa zabił i siema.
Nie, nie zabiłem detektywa.
To nie jest nowa mapa.
Nie, co ty.
No wcale, nie?
Jestem mordercą z wyboru. Trzy osoby właśnie zabiłem. I to jednego detektywa.
A. No Doran, jakby coś to tym listem za tobą jest morderca, nie?
Nice.
Super.
Kurde.
Vertez za tobą, tak w sumie trochę bardziej.
Tak?
Że ten łuk chyba przepadł, bo ten łuk wpadł tam do tego.
No. Ta.
Do jamy Łazarza.
A jak wygląda morderca?
No takie ciemno-niebieski ten. Niebieska bluza jakaś taka, ale twarzy nie mogę ten. Zobaczyć, bo lata jak szalony. No.
A ciebie zabił?
Tak.
Może Projective?
<laughs>
Nie.
O, właśnie ten, to właśnie ten, właśnie ten. A to on musi...
Ale on mi pokazuje, to jest ktoś od
Ortex nie żyje, morderca.
<laughs> Zabił nasze.
nas.
A, to był Ortex.
O.
A to był Ortex. O, przepraszam cię, Ortex.
A to kara za poprzednią rundę, że mnie sprzedał od razu.
<laughs>
<laughs>
Nie.
1-1.
Czemu ty mi ciągle machasz, kolega?
Może jest mordercą.
Feint.
Ten autograf.
Tu diabeł jakiś biega, halo.
Nie, to jest taki...
Diaboły.
Jezus. To jest...
Co?
Jezus?
Nie.
To jest Jezus? To w
Co?
Nie wiem, to jest...
końcu diabeł czy Jezus?
Ej, halo, to kurde, weźcie, bo tu mamy 2000, kurde, który? 20, halo?
Bartekmaster.pl. Chyba ten.
<laughs> A nie pierwszy rok? <clears throat>
To jest bartekmaster.pl. O, ten. Project.
A.
Bartek Master Pyle,
To jest
A, ten.
nawet kogoś takiego...
pomarańczowy.
A, to kot.
Dawaj za tobą!
Jest tu,
Mówcie z kim
Tak, to jest...
biega kot.
kota, halo, a nie...
O, tam idzie. Uważaj, plecy.
On tam jest.
<clears throat> Nie jest, bo wygrałem.
O.
<laughs>
O, easy peasy.
Już nie.
Bij jakimiś bohaterzy, o kurde, ale wy jesteście bohaterzy.
Właśnie nie wiedziałem, czy to jest...
Tu, tu, tu.
Nie wiedziałem, czy to jest kot, czy to jest tygrys, czy to jest jakiś lis,
No
Chodź.
coś.
kot najbliżej. Czy to kot, czy tygrys, czy kurde coś, to wszystko jedno i jedno i to samo.
Nie ma...
Ej, to ja wam bardzo dziękuję za oglądanie.
No.
Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku, zapewne za niedługo. Także do następnego, na razie, cześć, jojo!
Hejo.
Dobranoc, akurat byłem detektywem, halo.
Cześć.
<laughs>